To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Porozmawiamy o polskich wolontariuszach, którzy pomagają Ukraińcom w ich walce o wolność.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Dzień dobry, to jest ósma dziesięć, podcast Gazety Wyborczej. Kłania się Bartosz Józefiak, a naszym gościem dzisiaj jest Anna Lipińska, reporterka dużego formatu, która pisze teksty z Ukrainy i której bohaterami bardzo często są polscy wolontariusze, którzy jeżdżą na Ukrainę. Dzień dobry, witam cię, Aniu.
<laughs> Witam, witam serdecznie.
Powiedz proszę, czy ty masz jakąś odpowiedź na pytanie, po co Polacy jeżdżą do Ukrainy, czemu ryzykują często życiem, żeby pomagać Ukraińcom często bardzo blisko linii frontu?
Nie każdy miałby potrzebę pojechania do Ukrainy, nie każdy miałby potrzebę pojechania tak daleko. Niektórzy zatrzymują się na granicy albo we Lwowie, więc to już sprawia, że możemy się zastanawiać, jaki to jest typ człowieka, który tam jeździ, czym ci ludzie się cechują, jakimi cechami osobowości, potrzebami. I też na pewno osoby, które tam jeżdżą, też mają gdzieś tam przesuniętą na pewno granicę strachu. No i też w jakiś sposób y, dokonują samorealizacji siebie. Bo wiesz, już dawno powiedziano, że nie ma czegoś takiego jak altruizm. Zawsze pomoc innym daje dużo nam. Czasem więcej nam, <laughs> czasem podobną ilość, to, ale generalnie jest tak, że pomaganie bardzo dużo daje osobie pomagającej.
Ja mam wrażenie, że my wszyscy, którzy pomagaliśmy także tu w Polsce, pomagało miliony osób, wiesz, jeżdżąc na granicę, wożąc dary, przygarniając ludzi do swoich domów, to wszystko dla nas, to jest moja teoria, dla Polaków to była taka forma radzenia sobie z tą niesłychanie stresującą sytuacją, prawda? No bo z jednej strony wszyscy pamiętamy ten początek wojny, strach, tutaj Putin nam grozi, że nam bombę atomową zrzuci, że te czołgi rosyjskie zaraz tutaj nam przez granicę przejadą. Mam wrażenie, że my wszyscy chcieliśmy sobie z tym poradzić w ten sposób, że robiąc coś, działając, a nie oglądając wiadomości czy scrollując informacje, po prostu w ten sposób w akcji radziliśmy sobie ze stresem. Ale to dotyczy osób, które jednak bezpiecznie pomagały w Polsce, nie umniejszając tej pomocy, bo ona była niesłychanie potrzebna i jest zresztą potrzebna do dzisiaj, chociaż zdaje się, że jest jej mniej. Ale czymś jeszcze innym są osoby, które ty opisujesz w swoich tekstach. Też opisywałaś wolontariuszy, zresztą byłaś z wolontariuszami, którzy jechali i ratowali zwierzęta z terenów niebezpiecznych wtedy. Opisałaś Macieja, który jest żołnierzem, wolontariuszem i tak dalej. No ludzi, którzy naprawdę ryzykują życie.
Ja się ciągle zastanawiam, po co to robią.
Naprawdę, chociaż z nimi o tym oczywiście rozmawiałam i są to szczere rozmowy. I pada bardzo często sformułowanie poszukiwanie drogi swojej w życiu. Gdzieś tam czasem się zagubili i to być może pomoże im w znalezieniu nowej ścieżki. Ale przede wszystkim to daje też ogromną ilość satysfakcji i samorealizacji, bo każdy człowiek potrzebuje celu w życiu. To jest bardzo banalne, ale jakże ważne. I czasem ten cel tracimy z różnych powodów życiowych. I co? Zostaje nam czasem siedzenie w domu, przysłowiowym bądź nie, i patrzenie się w sufit. W momencie, kiedy realnie możemy pomóc, pojechać, zobaczyć w oczach ludzi wdzięczność, a jeszcze na przykład mamy gdzieś tam potrzebę wewnętrzną adrenaliny czy jakiejś przygody, no to to jest mieszanka w tym momencie idealna. I wiesz, i tacy ludzie po prostu odnajdują sens, odnajdują cel i mogą działać, bo bez działania życie jest bez sensu. Stąd też się bierze chociażby depresja, gdy nie ma działania. Więc dla nich być może to, nie wiem, być może jest jakiś ratunek na dany moment w życiu.
Nie wiem, czy ty widzisz taką cechę wspólną u tych bohaterów, których opisujesz, że czy można powiedzieć, że to są, nie wiem, wszystko ludzie z jakimiś właśnie porozbijanymi życiorysami, trudnymi historiami, a może nie ma w ogóle takiej, a może jest jeszcze jakiś inny coś, co łączy wszystkie osoby, które poznałaś, czy większość osób.
Wiesz co, też taka pewnie chęć poznawania, chęć odkrywania i chęć przygody. Ja się nie boję tego słowa. Oczywiście wojna nie ma w sobie nic dobrego, ale tam jadąc odkrywasz całkowicie inny świat. Świat, który znasz, mówię o naszym pokoleniu, znaczy o pokoleniu tych trzydziesto-czterdziestolatków, tak? My wojnę znamy z filmów, z książek, a jedziemy tam i widzimy to na własne oczy. Jest to bardzo rozwijające, ale też jest to coś całkowicie nowego, co może wciągać. Po prostu to może wciągać. Chęć niesienia pomocy w takich okolicznościach może być takim pozytywnym narkotykiem.
No bardzo to jest ciekawe, co mówisz, tym bardziej jeśli spojrzymy na to, jak Polacy są w Ukrainie traktowani. To jest coś, co mnie zaskoczyło w twoich tekstach. Jakieś historie o spontanicznej, bardzo żywiołowej właśnie pomocy, jak Ukraińcy widząc Polaków, którzy tam jeżdżą, po prostu reagują no wręcz super entuzjastycznie, tak? Nie wiem, urwie ci się koło, od razu się znajdzie grupa ludzi, którzy ci pomoże. Nie masz gdzie nocować, zaraz cię przynocują.
Pięć razy. <laughs> Pięć razy straciłam z moją drużyną koło łącznie, czyli praktycznie no, na większości wyjazdów. <laughs> I zawsze ruszała nam na pomoc grupa ukraińskich obywateli z pomocą, albo żołnierzy, albo młodych ludzi, albo terytorialsów tak zwanych. Zawsze, zawsze, zawsze. Raz była taka sytuacja, że okazało się, że nie mamy koła zapasowego, to, to nam przywieźli koło zapasowe. Więc To jest jeden z takich przykładów niesienia pomocy nam, Polakom na Ukrainie przez Ukraińców.
No ale też mówisz o tym właśnie, o tych suto zastawionych stołach, które czekają na...
Oj tak, oj tak, oj tak. <laughs> To jest też niesamowite. My to też w Polsce mieliśmy taki zwyczaj, on u nas troszeczkę być może zanika, ale to jest coś takiego właśnie, jedna ze wspólnych cech. U nas przecież też jest taki zwyczaj, żeby zawsze jednak tego gościa przywitać czymś więcej niż herbatą. I na Ukrainie mam wrażenie, że to jest bardzo u nich chyba silne tak kulturowo. No wiesz, mi było na pewno też niezręcznie, ponieważ wiem, jaka jest sytuacja, że tam jednak te ceny wywindowały do góry i pomimo, że w sklepach jest jedzenie do kupienia, to jednak jest to sytuacja zupełnie inna, ponieważ oni nie mają pracy. A my tutaj przyjeżdżamy, a stół jest, wygląda jakby to było potrójne Boże Narodzenie czy Święta Wielkanocne. No było takie uczucie, wiesz, takiego lekkiego dyskomfortu, no bo jednak, tak jak mówię, im się teraz nie przelewa, bo nie mają po prostu pracy. Mama Witalija pracowała, tak jak tam piszę, pracowała w drukarni, która wiadomo jest zamknięta. Witalij miał firmę budowlaną, nic się nie buduje w tej chwili, więc wiesz, oni żyją z tych oszczędności, które po prostu są, bo Witalij i jego rodzina bardzo ciężko pracowała. A jednak my przybywamy i no, no goszczą nas w niewiarygodny sposób, ale być może jest to też taka ich być może cecha trochę może narodowa, kulturowa.
No właśnie, no to może jest jakieś nowe otwarcie w relacjach polsko-ukraińskich, też się dużo o tym mówi, prawda? Jakie będą długofalowe, wieloletni wpływ tej wojny i tego wszystkiego, co się wydarzyło na stosunki między Polakami i Ukraińcami, ale też twoje teksty pokazują, że rzeczywistość nie jest taka kolorowa, jakbyśmy chcieli myśleć. Chodzi mi o to, że my chcieli, mam wrażenie, też mówię po sobie, po swoich znajomych, że chcielibyśmy myśleć, że ta wojna już jakby gdzieś tam się toczy na froncie, na wschodzie, na południu, a reszta Ukrainy działa normalnie. Tak sobie my tu wyobrażamy z perspektywy Polski, prawda, że fajnie, że to już najgorsze mamy za sobą. Natomiast ty pokazujesz, że absolutnie tak nie jest. Jakby i zachodnia, i środkowa Ukraina, nawet jeśli tam się nie toczą bezpośrednio działania wojenne, no to jednak jest to kraj w stanie wojny, czyli jest to kraj, który nie funkcjonuje normalnie. To, że nie spadają ci bomby na głowę, nie oznacza, że twoje życie wróciło do normy.
No, zwróćmy też uwagę, że Rosjanie cały czas przypominają, że walczą z całą Ukrainą, chociażby ostatnim atakiem na centrum handlowe i nie tylko centrum handlowe w Winnicy kilka dni temu. Właśnie tego dnia Jeden z moich bohaterów, o którym właśnie mówiłam, o jego mamie, to jest ta rodzina, która nas tak przyjęła, czyli Witalij, wysłał mi od razu filmy, nagrania, zdjęcia z tego, co się wydarzyło tego dnia rano, je otrzymałam, tego dnia, kiedy nastąpił atak. A Winnica to przecież miejsce, przez które za każdym razem przejeżdżam, jeśli akurat tą trasą jadę w kierunku Donbasu, to zawsze przejeżdżam przez Winnicę. Wiesz, i, i nagle w takie miejsce, które wydaje ci się spokojne, no nagle dzieją się takie rzeczy, więc Rosjanie będą cały czas niestety przypominać o swojej obecności. No i jak widać po tym ataku na Winnicę, żadne miejsce w Ukrainie nie jest bezpieczne.
No i też nie jest tak, jak moglibyśmy sobie wyobrażać, że walki dzisiaj toczą tylko zawodowi żołnierze, bo to jest kolejna rzecz, którą mówię z perspektywy osób, która tę wojnę obserwuje tylko w mediach, że jakby w tej chwili już działania wojenne się toczą między zawodowymi żołnierzami.
W momencie wybuchu wojny rzeczywiście nastąpiło ogromne pospolite ruszenie społeczne. Mężczyzn, kobiet też oczywiście, mężczyźni ustawiali się w kolejkach wielogodzinnych. W Kijowie cały stadion był przepełniony chętnymi, którzy chcą się właśnie zaciągnąć do armii, więc była, była spora nadwyżka tych chętnych. Nie każdy, który chciał chwycić za karabin, za ten karabin od razu mógł chwycić. Ja poznałam takiego bardzo ciekawą postać reżysera Antona, który właśnie był reżyserem, miał robić swój film fabularny, debiut, bo do tej pory reżyserował programy telewizyjne i seriale i, i od razu, od razu jak gdyby zaciągnął się do armii, akurat został takim wojskowym, pracuje na radiach, podsłuchuje Rosjan, ponieważ wcześniej miał takie doświadczenie właśnie z, z pracą na, na radiach, tylko było to amatorskie. Więc do czego zmierzam, że właśnie te ludzkie życiorysy bardzo się zmieniły. Twórcy, artyści, ludzie różnych profesji nagle albo chwycili rzeczywiście za broń, albo zaczęli w inny sposób służyć w armii, służyć swojemu krajowi. Ale pamiętajmy też, że ta wojna toczy się już wiele tygodni, w zasadzie miesięcy i ludzie też są już zmęczeni. Pamiętajmy też o tym, że niektórzy nie schodzą z zerówki po wiele, wiele, wiele tygodni, ponieważ na taką zerówkę też bardzo trudno się dostać czasem, ponieważ już kilometr przed tak zwaną zerówką bywają ostrzały rosyjskie i czasem nawet trudno tym chłopakom przywieźć jedzenie, co, co dopiero doprowadzić do jakiejś wymiany. Także no, to są różne tragiczne życiorysy i, i zmiany w życiu przede wszystkim.
Aniu, a powiedz proszę, bo ty już wspomniałaś o tym parę razy, jak rozmawiamy, że ty przecież jeździsz też do Ukrainy. Co ty tam robisz? Jaka jest twoja historia? Jak ty zaczęłaś tam jeździć?
W momencie, kiedy wybuchła wojna, i tutaj pewnie niektórym mogę podpaść, pomyślałam przede wszystkim o zwierzętach. I rzeczywiście w ciągu dwudziestu paru godzin zebrała się wielka, wielka grupa na Facebooku, która po dwóch dniach to w ogóle miała ponad czterdzieści tysięcy użytkowników. Każdy chciał pomóc, no bo pierwsze dni wojny, pierwsze tygodnie wojny to był ogromny stres, bo nie wiadomo było, w którą stronę ta wojna pójdzie, jeśli chodzi nawet o zagrożone tereny, tak? No pamiętajmy, że też był przecież wielki lęk o Lwów. My tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co będzie ze Lwowem, który jest tak blisko już Przemyśla. Tam też co jakiś czas coś spadało, więc był ogólny popłoch. Po pierwsze wiadomo, co z ludźmi, z obywatelami, z jedzeniem, tak? Był, przecież przede wszystkim baliśmy się, że zabraknie jedzenia, no co za tym idzie też zabraknie jedzenia dla zwierząt i tak dalej, i tak dalej, więc ludzie zaczęli się jednoczyć, powstawały te grupy i były wywożone zwierzęta na przykład właśnie, które już tam nie miały szansy na przykład na leczenie albo z miejsc, które mogły być zbombardowane. Więc te zwierzęta stamtąd wywoziliśmy głównie ze schronisk, ale też były grupy, które zajmowały się na przykład ewakuacją osób, które miały hodowlę zwierząt, hodowlę, znaczy mówię akurat o domowych zwierzętach, bo zupełnie innym obszarem były konie i to były w ogóle dramatyczne historie, bo przepisy, które zostały wprowadzone, które umożliwiały wywóz zwierząt domowych, bez papierów powiedzmy tak, bez tych wszystkich szczepień, można było, jedna osoba z Ukrainy mogła przewieźć te swoje domowe zwierzęta, uciekając przed wojną. Natomiast już tak nie było w przypadku koni. I tutaj były dramaty rzeczywiście, bo te hodowle koni były bombardowane, niszczone, ludzie nie mogli z nimi wyjechać, bo mieli chipy, ale na przykład nie mieli tak zwanego miareczkowania, czyli takiego już specjalistycznego badania, którego na co dzień takie konie nie mają i w obliczu wojny weterynarze, którzy uciekli albo mają pozamykane swoje, wiadomo, przychodnie, nie są w stanie przygotować. Natomiast więc my te zwierzęta tyle, ile mogliśmy, wywoziliśmy z tych miejsc zagrożonych właśnie bombardowaniem. Później też byliśmy w okolicach Kijowa, kiedy Bucza i Irpień były wyzwalane i było ryzyko, że te inne schroniska w innych miejscowościach zostaną zbombardowane, czy było też oczywiście ryzyko, że Rosjanie się tam dostaną.
Ale ty wtedy byłaś na początku wojny kim? <laughs> W sensie ty byłaś już wolontariuszką, działałaś na rzecz zwierząt.
Więc jak gdyby podsumowując ten wątek, na początku przez pierwsze dni działałam całkowicie prywatnie. Ja wtedy akurat zgłosiłam swoją pomoc, bo posiadam bardzo duży samochód. Ale po kilku dniach pomyślałam sobie, przecież to trzeba uwiecznić, znaczy to trzeba ocalić od zapomnienia. Tą wspaniałą ludzką działalność, tą ofiarność organizacji, ludzi, którzy tam jeździli.
Pojechałam kilka dni po wybuchu wojny, już byłam w Przemyślu i, i po prostu zaczęłam patrzeć, jak pracują organizacje prozwierzęce. No i tak poznałam Konrada, jednego z moich bohaterów, prezesa Dolnośląskiego Inspektoratu Ochrony Zwierząt, to jest stowarzyszenie z okolic Jeleniej Góry, i zaczęłam im towarzyszyć przy ich pracy, jednocześnie będąc tak naprawdę wolontariuszem, więc obserwowałam ich, pisałam, a jednocześnie po prostu pracowałam z nimi jako wolontariusz i też kręciłam ich, ponieważ pracuję również nad dokumentem filmowym na temat pracy wolontariuszy na Ukrainie. W tej chwili zabieram się za montaż wspólnie z Kubą Nieścierow. Ten dokument robimy i w tej chwili montujemy właśnie tą część dotyczącą ratowania zwierząt przez polskie organizacje. Więc wiesz, byłam tam na pełen etat, jednocześnie <laughs> jako reportażysta i jako wolontariusz, więc bywało ciężko. My potrafiliśmy wywieźć ponad sto zwierząt i ta podróż trwała często kilka dni. Te zwierzęta w międzyczasie przecież musieliśmy też napoić, dać im jedzenie, gdzieś tam się zatrzymywaliśmy, a była nas ile? Piątka, tak? A, a ponad setka zwierząt, więc to była naprawdę ciężka, ciężka praca.
Czyli ty sama masz taką historię, że po prostu wstałaś pewnego dnia i stwierdziłaś, że nie mogę już na to patrzeć, co się dzieje, wsiadam po prostu w samochód i jadę pomagać. To jest dokładnie też twoja historia, dokładnie tak jak bohaterów twoich tekstów i tych ludzi, których widzieliśmy na granicy, czy którzy jeżdżą z pomocą cały czas.
Tak, natomiast oczywiście moi bohaterowie robią to na dużo większą e, skalę. Ja po prostu sama gdyby też zajmuję się zwierzętami na, na dużo mniejszą skalę, bo, bo też zajmowałam się adopcjami zwierząt i tak dalej, ale na swoim, powiedzmy, małym podwórku e, warszawskim. E, Natomiast więc tak, więc ja tam jak gdyby połączyłam te swoje dwie, dwie życiowe misje, czyli dokumentowanie ważnych wydarzeń i ocalenie ich od zapomnienia, jak również po prostu pomoc zwierzętom, bo jest to też moja misja.
To jeszcze na koniec powiedz proszę, bo za chwilę znowu jedziesz do Ukrainy.
Mam nadzieję. <laughs>
Jaki jest plan teraz? Gdzie jedziesz? Co będziesz robiła?
Wiesz co, więc no cały czas czekam w blokach startowych, bo to też jestem zależna od organizacji, którym towarzyszę. Teraz mam nadzieję, że uda mi się pojechać i popatrzeć na to, jak pracują wolontariusze z zagranicy, ponieważ na froncie pracują ludzie z Hiszpanii, z Anglii, z różnych części świata, czy są kierowcami karetek, którzy wywożą ludzi rannych, bądź tych, co zginęli z, z frontu, więc chciałabym się przyjrzeć teraz tym międzynarodowym, powiedzmy, organizacjom, osobom, którzy mieszkają daleko, daleko od Ukrainy, nie tak jak my, Polacy, więc mam nadzieję, że to mi się uda. No i oczywiście też wspieram, jak tylko mogę, chociażby Maćka, który właśnie stacjonuje na jednym z wschodnich frontów. Też robiliśmy jeszcze dla niego zbiórkę na brakujące rzeczy, bo pamiętajmy o tym, że Maciek tak naprawdę przez te wiele miesięcy nie zarabiał nic i jest tam za własne pieniądze i za własne pieniądze ma wszystkie potrzebne rzeczy.
które żołnierz potrzebuje na co dzień. Własnym sumptem je, je kupował, więc też zrobiłam dla niego zbiórkę wśród przyjaciół, znajomych, więc teraz będę mu zawozić te, te rzeczy potrzebne, już jak gdyby czekają na transport. Więc wiesz, ja mam jak gdyby różne cele w Ukrainie.
A gdzie jedziesz? Wiesz już, gdzie będziesz jechała teraz?
Jeżeli teraz pojadę, jeśli wszystko dobrze się ułoży, to pojadę właśnie w okolicy Lisiczańska, tam gdzie ostatnio no, toczą się duże walki, no bo powiedzmy, że, że Rosjanie zajęli w końcu tą część i tam niektórzy ludzie zostali. Mój kolega Sebastian Płocharski przez wiele tygodni, który też jest dokumentalistą, przez wiele tygodni pomagał w ewakuacji ludzi właśnie z tamtych wschodnich rejonów, właśnie między innymi Lisyczańskiej, jeśli się nie pomyliłam, bo czasem potrafię niektóre miejscowości lekko się przejęzyczyć. On stamtąd tych mieszkańców również wywoził, ewakuował, brał udział w tych właśnie najtrudniejszych przedsięwzięciach związanych z ewakuacją. Więc mam nadzieję, że tam się teraz udam i przyjrzę się właśnie pracy tych wolontariuszy, którzy no, dokonują już takich heroicznych niemalże czynów. Ale tak jak mówię, jak jadę do Ukrainy, to nigdy tak naprawdę nie wiem, co mnie spotka i jakich ludzi spotkam na swojej drodze. Maćka, jednego z moich bohaterów, naprawdę spotkałam de facto przypadkiem na placu Szewczenki, bo inny bohater żołnierz mi go przedstawił. I, i tak się zaczęła też nasza przyjaźń z Maćkiem i tak Maciek się stał jednym z moich bohaterów, więc no, reportażysta zawsze musi być otwarty tak naprawdę i nic sobie do, nie narzucać sobie do końca, bo nigdy nie wiesz, gdzie, <laughs> gdzie zawędrujesz tak naprawdę i gdzie jedna postać pokieruje cię do kolejnej, do kolejnej, do kolejnej i, i zaczynasz opisywać kolejne spotkane i ważne historie.
Aniu, życzymy Ci owocnej podróży, wielu ciekawych i świetnych historii, no i przede wszystkim bezpiecznej podróży. Wracaj do nas, proszę, bezpiecznie, uważaj na siebie.
No, zawsze to wszystko jest, jak może to dziwnie zabrzmi, czuję się na Ukrainie bezpiecznie.
No i oby tak było. Naszym gościem była Anna Lipińska. Dziękujemy Ci, Aniu.
Dziękuję pięknie.
To była ósma dziesięć, podcast Gazety Wyborczej. Ja nazywam się Bartosz Józefiak. Dziękuję serdecznie Państwu i do usłyszenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.